W agencji był to dzień jak co dzień. Chłopcy ruszali właśnie na akcję, aby rozbić jakąś drobną, ale ważną komórkę terrorystycznej organizacji gdzieś w górach Afganistanu. Nie brałam w niej udziału, więc niezbyt ciekawiło mnie, gdzie. Zresztą leciało ich tylu, że nie martwiłam się, czy dadzą sobie radę beze mnie. Oczywiście zadziałali sprawnie jak zawsze, z zaskoczenia z obowiązkową drobną rozwałką. Podręcznikowo. Tyle, że opór jakiś taki był marny, jakby nikogo tam nie było.
Bo nikogo tam nie było. Całe zamieszanie na nic. Hmm, szefostwo nie było zadowolone. I zdaje się, że skończyły im się koncepcje. Sprawa likwidacji terrorystycznej komórki nie posunęła się zbytnio, mimo spalenia paru ton paliwa w helikopterach i poczynienia drobnych zniszczeń. A pojmany wcześniej język wciąż milczał, mimo że nasi specjaliści od przesłuchań starali się jak mogli, a znają swój fach jak mało kto. Trafiła nam się naprawdę twarda sztuka. A w takich sytuacjach jak zwykle wzywa się Ninę, czyli mnie. Ostatecznie mój dar nie może się marnować, szczególnie gdy sytuacja jest nadzwyczajna, no i gdy wszystkie inne środki zawiodły. No cóż, nie przepadam za przejmowaniem świadomości takich zwyrodnialców jak ten. Nie znajduję przyjemności w obcowaniu z całym śmietnikiem takich chorych umysłów. Nie lubię też uśmiercania przy okazji procesu ekstrakcji umysłu. Co innego zabić na polu walki, to część mojego rzemiosła. Choć w tym przypadku nie miałam większych oporów. Twardziel leżał martwy u mych stóp. Ja wiedziałam wszystko, co agencja chciała wiedzieć. Jestem skuteczna, nie ma co. Nic dziwnego, że się tu ze mną liczą. Musiałam więc dokończyć to, co właśnie rozpoczęłam. Nawet szef rzadko ze mną dyskutuje. Wiedział, że muszę zrobić to, co postanowię. Sama. Nina do centrali. Jestem w północnej części osady. Na razie dość cicho i spokojnie.
Uważaj, na skanach satelitarnych widać sporą aktywność w rejonie. Z pewnością natkniesz się na patrole. Pamiętaj, musisz działać cicho i ostrożnie. Frontalny atak z pewnością się nie powiedzie. Szukaj alternatywnych dróg. Najlepiej zdobądź informacje od jakiegoś oficera. Masz swoje metody.
Centrala, znam już pozycję drugiego wejścia do podziemi. Muszę dostać się do studni położonej na górze, za bunkrem.
Znakomicie. Wiedzieliśmy, że twoje specyficzne zdolności będą niezbędne w tej misji.
Ten wóz może się przydać. To z pewnością rozwiąże problem wzmożonej aktywności w tym rejonie.
Twoje wyczyny nie pozostaną niezauważone.
Niech to! Nie ma paliwa! Centrala, nie wiecie, gdzie tu trzymają paliwo?
Przecież nasze skany nie wykrywają takich rzeczy.
Spokojnie, żartowałam.
Sprawdź południową część miasta.
Ładna okolica.
Nina, skoncentruj się. To nie jest wycieczka.
Niebezpiecznie składować tak środki łatwopalne. Jeszcze ktoś przypadkiem w to strzeli i narobi bigosu. Jest zasilanie.